Iskrzy między Marcinem Hakielem a Katarzyną Cichopek. Była para, która przez lata uchodziła za jedną z najzgranych w polskim showbiznesie, dziś komunikuje się wyłącznie mailowo. W nowym wywiadzie tancerz ujawnił, że ich relacje są bardzo napięte. Słuchaj, my ze sobą w ogóle nie rozmawiamy. Wysyłamy sobie tylko maile z „dzień dobry”, z poważaniem i „szanowna pani” na końcu, powiedział Hakiel. Na tym jednak nie koniec. Wyznał, że niedawno doszło do spięcia o wychowywanie dzieci. Dostałem maila od mojej byłej, że jakieś tam zachowanie jest niedopuszczalne. Odpisałem jej, ale też jej prawnikowi, jakie zachowania są niedopuszczalne w pracy. I z kim? Nie dostałem odpowiedzi, dodał z przekąsem. Na pytanie o ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, Hakiel odpowiedział bez emocji. A nie, nie dostałem zaproszenia.
Ale mam mojego maila.
Internauci nie kryją emocji, jedni współczują tancerzowi, inni zarzucają mu publiczne pranie rodzinnych spraw. Jedno jest pewne, relacja między byłymi partnerami wciąż daleka jest od spokojnej.